12 kwietnia 2023 roku do sieci trafił zwiastun serialu dokumentalnego Netflixa Królowa Kleopatra, który ma na celu przybliżenie historii i sylwetki ostatniej samodzielnej władczyni starożytnego Egiptu, noszącej tytuł faraona Kleopatrze. Zwiastun z miejsca wywołał kontrowersje, bowiem w głównej roli obsadzono ciemnoskórą aktorkę Adele James, a w samym zwiastunie wyraźnie postawiono tezę, że Kleopatra była czarna. Oburzeniem konserwatystów wywołało to jeszcze gwałtowny sprzeciw samych Egipcjan, co skończyło się petycją do Netflixa i groźbą pozwu, jaki ma być złożony przeciw Netflixowi za fałszowanie historii. Dyskusja oczywiście od razu weszła w wyjeżdżone już przy innych okazjach kolejne oburzenia z politycznej poprawności platformy, a także śmieszków z tego, jak to bardzo Netflix upycha wszędzie czarnoskóre czy też nieheteroseksualne postaci. Na YouTube powstało oczywiście już wiele materiałów pełnych oburzenia i dyskusji, w których jednym z najważniejszych i najczęściej przywoływanych argumentów jest fałszowanie historii właśnie, jakiego mieli się dopuścić producenci serialu, a raczej producentki z Jadą Pinkett Smith na czele. I ja właśnie chciałbym tę największą gównoburzę obejść trochę bokiem i przywołać tu argumenty historyczne, bo akurat spośród wielu tematów, na których się zupełnie nie znam, to historia starożytna jest takim obszarem, w którym co nieco ogarniam, coś czytałem, coś chyba wiem. Dlatego też w dzisiejszym odcinku przyjrzymy się więc bliżej tematowi multikulturowości starożytnego Egiptu, temu co wiemy na temat pochodzenia etnicznego i kulturowego Kleopatry, a uzbrojeni w tą wiedzę wrócimy zmierzyć się z aktualną dyskusją. Ja się nazywam Bartosz Migas, a to jest kanał Migawka z dyskursu, w którym prezentuję swoje opinie i komentarze dotyczące szeroko pojętego życia polityczno-społeczno-kulturalnego. Jeśli spodoba Ci się ten film, nie zapomnij dać lajka, podzielić się komentarzem i zasubskrybować kanał. A teraz zapraszam na dzisiejszy materiał. Zacznijmy od tego, że mówiąc o starożytnym Egipcie, mówimy nie o kraju, nie o kulturze nawet, a o całej cywilizacji, jednej z pierwszych i bardziej wpływowych w dziejach ludzkości. Dość powiedzieć, że początek zorganizowanego państwa egipskiego, którym władają faraonowie z pierwszej dynastii, to około 3100 lat przed naszą erą, czyli ponad 5000 lat temu.
Żeby dodatkowo uzmysłowić sobie, z jak długim okresem mamy tutaj do czynienia, warto przypomnieć, że od czasu budowy piramid w Gizie około 2560 lat przed naszą erą do czasów Kleopatry rządzącej około 40-30 lat przed naszą erą minęło więcej czasu niż od czasów rządów Kleopatry do dnia dzisiejszego. W pierwszym okresie istnienia Egiptu, w trzecim tysiącleciu przed naszą erą, cywilizacja egipska rozwija się w naturalnej izolacji wynikającej z naturalnych barier. Od Morza Śródziemnego od północy, pustyni od zachodu i Morza Czerwonego od wschodu. Jednak w kolejnych wiekach Egipt staje się jedną z najważniejszych i najbardziej wpływowych cywilizacji starożytnego świata i w różnych jego okresach pod panowaniem lub wpływem Egiptu znajdują się, oprócz rdzennych Egipcjan, Libijczycy, Nubijczycy, plemiona semickie z Kanaan, a w szczytowym okresie rozrostu terytorialnego Egipt sięga aż Syrii. W okresie Nowego Państwa, około 1500 lat przed naszą erą, Egipt konkuruje z Hetytami zamieszkującymi dzisiejszą Turcję oraz Asyryjczykami i Babilończykami z obszaru dzisiejszego Iraku i Iranu. Z czasem wchodzi także w najróżniejsze relacje z Grekami rozlewającymi się w całym basenie Morza Śródziemnego. Warto przypomnieć tutaj, że w czasach starożytnych nie istniała koncepcja narodu i państwa narodowego, a ludzie identyfikowali się z określonymi grupami etnicznymi bardziej ze względu na język, wierzenia, przyjęte obyczaje, niż na przykład kolor skóry. Starożytny Egipt był bez wątpienia tyglem różnych grup etnicznych, czego znajdujemy liczne wyrazy. Na przykład to malowidło naścienne z grobowca faraona Seti I, żyjącego w XIII wieku przed naszą erą, na którym widzimy przedstawicieli różnych grup etnicznych, nad którymi panowali ówcześni faraonowie. W VII wieku przed naszą erą Egipt trafia pod panowanie Asyrii, z którego następnie się wyzwala, ale już 100 lat później trafia w ręce dynastii Achemenidów pochodzących z Iranu, który za Grekami nazywać będziemy w starożytności Persją. W 332 roku przed naszą erą do Egiptu na czele armii wkracza Aleksander Wielki. I tak Egipt zostaje włączony do kultury heleńskiej. Po śmierci Aleksandra jego imperium się rozpada, a Egipt zagarnia dla siebie jeden z jego generałów, Ptolemeusz, który jest założycielem dynastii Ptolemeuszy, której ostatnią władczynią była właśnie Kleopatra. Starożytny Egipt był bez wątpienia państwem wieloetnicznym i wielokulturowym, o bogatej historii politycznej.
A zatem bez wątpienia mieszkali w niej również Egipcjanie czarnoskórzy. Natomiast powszechnie uważa się, że kolor skóry większości rdzennych mieszkańców starożytnego Egiptu był mniej więcej taki jak mieszkańców obecnego Egiptu, czego potwierdzeniem jest kolor, jakiego używali Egipcjanie do przedstawienia nie tylko ówczesnych ludzi w ogromnej większości, ale także i bogów. No dobrze, no ale to jak było w przypadku samej Kleopatry? Kleopatra pochodziła z macedońskiej dynastii Ptolemeuszy, wywodzącej się od Ptolemeusza I Sotera, który po śmierci Aleksandra Wielkiego w 323 roku przed naszą erą zagarnął dla siebie Egipt i w wyniku wojen pomiędzy resztą spadkobierców Aleksandra, tak zwanych Diadochów, wywalczył sobie niezależność i ogłosił się królem Egiptu, czyli faraonem. A tytuł ten dziedziczyli jego następcy. Rządy Ptolemeuszy w Egipcie odznaczają się kilkoma cechami. Po pierwsze, helenizm. Ptolemeusze pielęgnowali swoje macedońskie pochodzenie i bez wątpienia żyli według greckiej kultury. Dość powiedzieć, że do końca utrzymano podwójną koronację kolejnych władców. W Aleksandrii według tradycji macedońskiej i w Memfis według egipskiej. Co więcej, otaczali się dworem złożonym z Greków, obsadzili Grekami wszystkie ważne urzędy cywilne i wojskowe, pozostawiając przy władzy jedynie elity religijne. Rdzenni Egipcjanie nie mieli więc dostępu do władzy ani administracji, a jedynie do godności kapłańskich. Stąd też niektórzy traktują Ptolemeuszy jako dynastię faraonów macedońskiego pochodzenia, a inni znowuż jako zewnętrznych okupantów. Władzę swoją sprawowali ze zdominowanej przez Greków Aleksandrii, założonej przez samego Aleksandra Wielkiego, a w czasie panowania Ptolemeuszy stała się ona jednym z najważniejszych miast heleńskich i centrum greckiej polityki, kultury i nauki. Jeśli chodzi o zarządzanie dynastią, to prowadzili tak zwany chów wsobny, czyli po prostu żenili się ze sobą wewnątrz rodziny, nierzadko pomiędzy rodzeństwem. Nierzadko także współrządzono ze sobą, brat z poślubioną siostrą lub ojciec wraz z następczynią tronu. Rodzina Ptolemeuszy toczyła ze sobą liczne spory, a nawet wojny o sukcesję. Osłabiało to wewnętrznie dynastię i państwo po 250 latach. Na tyle osłabiło władzę centralną, że Ptolemeusze stali się właściwie zależni od rosnącej potęgi Republiki Rzymskiej, a kluczowe decyzje dotyczące Egiptu coraz częściej zapadały nie w Aleksandrii, ale właśnie w Rzymie. Jeśli zaś chodzi o przodków Kleopatry, była ona córką Ptolemeusza XII, ale istnieją pewne wątpliwości co do jej matki. Najczęściej wskazywana jest tutaj przez historyków Kleopatra V, ale mogła być to też i jedna z mniej ważnych żon Ptolemeusza, bowiem władcy z tej dynastii oprócz żon utrzymywali też liczne konkubiny, choć prawie wszystkie były one pochodzenia greckiego.
W historii Ptolemeuszy są dwa pewne przypadki pozagreckich wpływów do rodziny Ptolemeuszy. Jedna z konkubin Ptolemeusza II nazywała się Didyme i była Egipcjanką lub nawet pochodziła z Nubii, zakładamy więc, że mogła być czarnoskóra. Rzecz w tym, że było to około 250 lat przed naszą erą, czyli jakieś 200 lat przed Kleopatrą. A po drugie, jej dzieci i tak nie miałyby żadnego znaczenia w walce o sukcesję, więc z pewnością nie pochodzą od niej kolejne władczynie poprzedzające Kleopatrę. Drugim przypadkiem jest przypadek ze 194 roku przed naszą erą. Ptolemeusz V poślubił Kleopatrę z dynastii Seleucydów, również greckiej dynastii wywodzącej się od generała Aleksandra Wielkiego. Z tego wynika, że Kleopatra, o której mówimy, mogła mieć jakąś część krwi irańskiej czy syryjskiej, ale nie ma żadnych powodów, by sądzić, że miała domieszkę krwi egipskiej czy nubijskiej. Drzewo genealogiczne to jednak nie wszystko. Czy wiemy, jak rzeczywiście wyglądała Kleopatra? No cóż, do naszych czasów przetrwało wiele wyobrażeń Kleopatry, zarówno egipskich, jak i z szeroko pojętego świata grecko-rzymskiego. Historycy jednak odrzucają wiele z nich z punktu widzenia odwzorowania rzeczywistego wizerunku postaci, z takich powodów, że na przykład egipskie wyobrażenia na posągach czy też malowidłach przedstawiały Kleopatrę jako panującą władczynię, wcielenie bogini Izydy, a zatem były to rzeźby i malowidła stylizowane, a ich autorzy mogli w ogóle jej nigdy nie widzieć na oczy. Natomiast greckie i rzymskie były również utrzymane w pewnym przyjętym stylu, a wiele z nich zostało stworzonych po śmierci Kleopatry i prawdopodobnie ich autorzy również nigdy jej nie widzieli. Biorąc pod uwagę rodzaj wizerunku oraz utrwalone na nim cechy charakterystyczne, w tym cechy rodzinne, historycy przyjmują dziś dosłownie kilka pojedynczych wizerunków, które mogły oddawać rzeczywisty wygląd Kleopatry. Jest to m.in. srebrna moneta wybita za jej panowania oraz to marmurowe popiersie. Oba przedstawienia wskazują na typowo greckie cechy wyglądu Kleopatry oraz cechę rodzinną Ptolemeuszy, czyli duży nos. Ze źródeł pisanych nie dowiadujemy się zbyt wiele na temat wyglądu i nawet rzekoma piękność Kleopatry jest przez to czasem kwestionowana. 100 lat po śmierci Kleopatry grecki historyk Plutarch odnotował, że mimo pogłosek o jej legendarnej piękności, ci, którzy ją widzieli, nie twierdzili wcale, że była tak cudownie piękna, choć zgodnie uważano ją za urzekającą o bardzo miłym, sympatycznym głosie, który szybko zjednywał jej sympatię rozmówców. Piszący później rzymski historyk Cassius Dio twierdził już, że piękność Kleopatry była zniewalająca.
Ale uważa się czasem, że mogło być to wynikiem propagandy Oktawiana Augusta, który chciał w ten sposób utrwalić w Rzymianach takie przekonanie, że Marek Antoniusz dał się uwieść egzotycznej piękności i to było przyczyną całego nieszczęścia wojny domowej pomiędzy nimi. W rzeczywistości jednak miało to na celu zdyskredytowanie jej jako zdolnej i niezależnej władczyni ze szlachetnego rodu, stojącej na czele prastarej cywilizacji. W większości relacji przewija się więc wizerunek niskiej, drobnej, miłej kobiety o bardzo przyjemnej głosie, ale nie ma jednoznacznego opisu koloru jej skóry. Podsumujmy więc, co wiemy do tej pory z punktu widzenia historii. Jakie okoliczności przemawiają za tym, aby uznać, że Kleopatra miała wygląd typowy dla ówczesnych Greków, jak się powszechnie uważa? Po pierwsze, wskazuje na to pochodzenie z rodu Ptolemeuszy, którzy zawierali małżeństwa wewnątrz greckiego kręgu kulturowego, a wręcz wewnątrz jednej rodziny. Po drugie, znane wizerunki Kleopatry, które zostały uznane przez historyków jako odwzorujące jej rzeczywisty wygląd, zdradzają cechy greckie i również cechy rodzinne. Po trzecie, nie ma żadnej wzmianki o ciemnym kolorze skóry oraz nieprawym pochodzeniu w relacjach jej współczesnych i późniejszych, co z pewnością wytknięto by jej w momencie, gdy propaganda Oktawiana Augusta szkalowała ją i deprecjonowała w oczach rzymskiego ludu. Jakie mamy okoliczności, które powodują niepewność lub mogą przemawiać za istnieniem nawet matematycznej możliwości, że Kleopatra miała inny niż typowy dla Greków kolor skóry? To przede wszystkim wieloetniczność Egiptu, wewnątrz którego mieszali się ludzie o najróżniejszych cechach wyglądu i różnym kolorze skóry. Po drugie zaś mamy brak niebudzących wątpliwości dowodów co do tożsamości matki i babki Kleopatry. I po trzecie, jakie okoliczności przemawiają za hipotezą, że Kleopatra miała czarny kolor skóry? Otóż tych okoliczności nie ma. Mówiąc wprost, nie ma żadnego dowodu, żadnej wskazówki, ani żadnej przesłanki, która wskazywałaby na czarny kolor skóry Kleopatry. A cała koncepcja opiera się wyłącznie na braku stuprocentowych dowodów na to, że było inaczej. Ci, którzy znają jednak elementarz historycznego rzemiosła, wiedzą, że niemal niemożliwym jest ustalenie czegokolwiek w historii ze stuprocentową pewnością, bowiem nie da się cofnąć w czasie i zaobserwować pewnych zdarzeń naocznie. A zatem jedynie podążamy za dowodami tam, gdzie one nas prowadzą i uwzględniając ich całość, tworzymy teorię, która najlepiej je wszystkie tłumaczy i logicznie spina.
Z tego powodu, mimo iż nie ma stuprocentowych dowodów na kolor skóry Kleopatry, to jednak zaprezentowane powyżej dowody i logika prowadzą świat nauki do założenia, że Kleopatra była ciemnowłosą, niską, drobną kobietą o oliwkowym kolorze skóry i wyraźnie greckich cechach wyglądu. W ramach bonusu dzisiejszego odcinka dodam, że grobowca Kleopatry do dzisiaj nie odnaleziono. Choć pod koniec zeszłego roku prowadząca wykopaliska w Taposiris Magne dr Kathleen Martinez z Dominikany ogłosiła, że w świątyni Izydy znalazła długi tunel prowadzący najprawdopodobniej do grobu Kleopatry i jej partnera, męża Marka Antoniusza, których odpowiedni pogrzeb miał ostatecznie umożliwić i zorganizować zwycięski Oktawian August. Istnieje szansa, że w tym roku 2023 dojdzie do przełomu i znajdziemy wreszcie grobowiec tej jednej z najsławniejszych par w historii ludzkości, które to znalezisko być może rozwieje pewne nasze wątpliwości i rzuci nowe światło na Kleopatrę i jej panowanie. No dobrze, ale co to ma właściwie wspólnego z nowym serialem Netflixa i czemu musieliśmy teraz wysłuchać tego przydługiego wykładu na temat ostatniej władczyni dynastii Ptolemeuszy? Ano trochę nie ma, a trochę ma, jak to zwykle bywa. Życie nie jest proste. Co do zasady, moje stanowisko wobec kultury jest takie, że jest to dziedzina dynamiczna, podlegająca nieustannym przemianom, stanowiąca przestrzeń mniej lub bardziej wyeksponowanej dyskusji na tematy ponadczasowe, ale także do bólu aktualne, polityczno-społeczne. A dzieła kultury nie są muzealnymi eksponatami, które raz upublicznione muszą być zawsze zakonserwowane i odtwarzane jedynie w tej samej formie. Dlatego też nie oburza mnie ani nie wzbudza we mnie sprzeciwu czy dyskomfortu przedstawienie tej czy innej postaci jako nieheteronormatywnej czy o niebiałym kolorze skóry. Choć z sentymentem oczywiście wspominam disneyowską małą syrenkę Ariel ze swojego dzieciństwa, którą to bajkę oglądałem wielokrotnie, bo miałem ją na kasecie i pamiętam do dziś, że potrafiłem obejrzeć ją kilka razy tego samego dnia. Do dziś pamiętam zresztą całą bajkę, właściwie na pamięć. To nie przeszkadza mi zupełnie obsadzenie czarnoskórej aktorki w tworzonym właśnie filmie o tym samym tytule. Nie przeszkadza mi też czarnoskóry James Bond. A czarnoskóremu Wiedźminowi, szczerze mówiąc, nawet w jakimś sensie kibicowałem.
Uważam także, że choć może mnie osobiście się to nie podobać, to jednak postaci historyczne trafiające do popkultury nie są tutaj żadnym wyjątkiem i jeżeli stoi za tym jakaś idea, koncepcja, pomysł na wywołanie dyskusji czy zwrócenie uwagi na jakieś zjawisko, to również w takim wypadku takie postaci mogą być przedstawione inaczej niż ich historyczne pierwowzory, co zresztą dzieje się notorycznie i nierzadko dzieje się tutaj proces odwrotny niż ten, o którym teraz mówimy, czyli postaci czarnoskóre są w dziełach kultury wybielane, co miało miejsce na przykład, bardzo znany przykład, w przypadku francuskiego pisarza Aleksandra Dumasa, który był synem białego markiza i czarnoskórej niewolnicy, a w filmie o nim zagrał go Gérard Depardieu, co aż takiego oburzenia wśród zwolenników zgodności historycznej oczywiście nie wywołało. Ma rację także dyrektorka nowej produkcji Netflixa Tina Gharavi, kiedy przypomina, że wśród Egipcjan nie oburzyło ich tak bardzo, jak w kultowym serialu HBO Rzym Kleopatra została przedstawiona jako erotomanka i narkomanka. Ale jak tylko Netflix zaangażował czarnoskórą aktorkę, to podniosły się głosy oburzenia. Niemniej jednak istnieje tutaj bardzo znaczące ale. Rzecz w tym, że mówimy tutaj o serialu dokumentalnym, a autorki serialu zgodnie z własną wolą wskazują na dokumentalny charakter swojego dzieła, to niejako ściągają sobie na głowę naukową recenzję, której czarnoskóra Kleopatra zwyczajnie nie wytrzymuje. Być może wyjdę teraz na jakiegoś idealistę, ale uważam, że jeśli dzieło jest nazywane dokumentem, to musi oznaczać pewną merytoryczną jakość i zgodność z aktualnym stanem wiedzy w danej dziedzinie. W dokumentach jest oczywiście miejsce na kontrowersje, na nowe spojrzenia i w ramach aktualnego stanu wiedzy na jakąś dyskusję, na kwestie sporne, jak długo to pozostaje w ramach tej naukowej dyskusji i odwzorowuje jej stanowiska. Chciałbym też, aby oznaczenie jakiegoś utworu jako utworu dokumentalnego stanowiło jednak o pewnej jakości i wstępnym zaufaniu, jaki mogę w ciemno do takich produkcji mieć, mówiąc wprost, że takie dzieło oparte jest na faktach, a nie fantazjach i przedstawiony materiał opisuje w mniejszym lub większym stopniu, ale mimo wszystko rzeczywistość, taką jaka ona jest, jaka ona była, a nie taką, jaką chcieliby ją widzieć twórcy. I jeszcze gdyby cechy wyglądu aktorek i aktorów odgrywających odpowiednie role były kwestiami pobocznymi, a niezgodności z historycznymi pierwowzorami były nieistotne, to pewnie nie byłoby podstaw do takiej krytyki. Jednakże w przypadku Czarnej Kleopatry mamy jednak do czynienia z wyeksponowaniem tego wątku i uczynieniem z niego właściwie głównego motywu zwiastunu całej serii. I to w sytuacji, kiedy konsensus naukowy jest jasny.
A twórczynie, powołując się na rzekomą naukową dyskusję, która w praktyce nie występuje w ogóle, w tym temacie prezentują bardzo kontrowersyjną hipotezę, którą zajmują w kontrze do całej reszty. Z tego konserwatyzmu wobec produkcji dokumentalnych chciałbym się jednak troszeczkę wytłumaczyć. Otóż uważam, że materiały dokumentalne, zdjęcia, filmy, seriale czy audycje radiowe powinny być przygotowywane rzetelnie, zgodnie z aktualną wiedzą naukową, tak abyśmy w dzisiejszym świecie przesyconym najróżniejszymi informacjami o wątpliwej jakości i zgodności z prawdą mieli jakiś wydzielony, bezpieczny obszar, jakąś kategorię produkcji dokumentalnej, która jest obdarzona publicznym zaufaniem co do zgodności z rzeczywistością i wiedzą naukową. Tak, aby oznaczenie tego gatunku jako dokumentu było nie tylko kategorią, która przyporządkuje treść na tej czy innej platformie do określonej kategorii, ale aby rzeczywiście to coś znaczyło, żeby coś więcej, jakiś standard za tym stał. I mając na uwadze powyższe, muszę z przykrością stwierdzić, że na chwilę obecną nie pozostaje mi nic innego niż negatywnie ocenić decyzję twórczyń serialu co do promocji hipotezy czarnoskórej Kleopatry, która nijak nie brani się historycznie, co powinno być jednak standardem dla produkcji dokumentalnej. Być może sam serial będzie bardziej zniuansowany i przedstawi nam uczciwe stanowisko nauki w tym temacie, ale biorąc pod uwagę dotychczasowe wypowiedzi autorek, to już raczej nikła nadzieja. A szkoda. A szkoda, bo wyeksponowanie tematu koloru skóry może rzeczywiście skupić na tym aspekcie całą uwagę i ucierpi na tym historia Kleopatry jako jednej z najlepiej wykształconych kobiet swoich czasów, sprytnej i zdolnej władczyni, spadkobierczyni szlachetnego rodu, zasiadającej na tronie pradawnej cywilizacji. I ta historia kobiety, która mimo wszystko w tym świecie zdominowanym przez mężczyzn dawała sobie radę, ta historia wciąż będzie czekać na godne opowiedzenie. To już wszystko, co dla Was dzisiaj przygotowałem. Jeśli interesujecie się historią starożytną, a w szczególności tajemnicami czy teoriami spiskowymi, to zapraszam Was na mój drugi kanał, Jawne Akta Tajemnic, gdzie znajdziecie interesujące fakty i mity ze starożytnego świata. Jeśli spodobał Wam się ten odcinek i dotarliście aż tutaj, to nie zapomnijcie zostawić lajka, zasubskrybować ten kanał, kliknąć dzwoneczek, żeby dostawać powiadomienia, a także polecić znajomym. Niech z każdym materiałem będzie nas tu troszeczkę więcej. Linki do wszelkich źródeł oraz link do wsparcia kanału znajdziecie w opisie. A na koniec zadanie dla chętnych na szóstkę.
Grobowiec Kleopatry i Marka Antoniusza to nie jedyny starożytny grobowiec na terenie Egiptu, który się nie odnalazł. Jest jeszcze jeden grobowiec, który był opisywany w relacjach świadków, i to nie byle jakich, którzy odwiedzali to miejsce, a mimo to po dziś dzień nie udało nam się go odnaleźć. Napiszcie w komentarzu, o jaki grobowiec chodzi, jakiej postaci historycznej. A na dzień dzisiejszy ja się już z Wami żegnam i zapraszam do następnego razu. Cześć!